My men will launch a ruse attack on the side entrance to the fort. Meanwhile, you, my American friend, will drive this wagon at the front gate and jump off when you're close. It's been packed with 5 crates of TNT.
That sounds crazy. How long's the fuse?
Yes, like I said, fun times.
Ojeju. Jak ja mam stąd zeskoczyć?
It's plenty long enough, I think.
Dobra, lecimy w takim razie.
I see you in there, amigo. Go on, John.
Dobra, trójkąt, tak?
You can do this.
Uderz wozem w główną bramę. Okej. Ej! Ty, chłopie! Ale on mi tak przeszkadza, że dajcie spokój. Zeskocz z wozu. O, w dupce czy nie?
They sure know where I am.
Dobra, okej, udało się. <laughs> Chyba za szybko wyskoczyłem. Dobra, pora sobie troszkę postrzelać w takim razie. Nie, jednak nie. Oni sobie wszystko ogarną. A gdzie dla mnie zabawa? No, halo. Dobra, wbijamy. Ale będzie się działo.
Go find Escuella, John. Leave the army to us.
Dobra, tu jest koleś.
Find Escuella before he escapes, my friend.
Naprawdę?
You're going to Inferno, my friend!
Dobra, ty nie żyjesz.
¡Pendejo! ¡Sabes que al morir haces pis, caray!
Tu jeszcze mamy typiarza.
Ha! I see they sent out the rookie!
¡Viva la revolución!
¿Qué pasa?
¡Estás muerto!
Toma, bala!
¡Toma, pelado!
Dobra, ty.
Go, John Marston!
Jeszcze żyjesz? Kolego? Dobra, nie macie. A tu mi strzela!
Jeszcze ich tutaj jest?
John Marston!
Ej, kolego!
Remember mi nombre!
Dobra, okej, spoko. Tutaj mamy to, wow! Armaty. Jeszcze ktoś? Dobra, tutaj ich nie ma. Tutaj mamy jeszcze kolegów. Czy co ja mam robić w ogóle? Chyba tak.
Javier, I've come for you.
Poszukaj Escueli w wieży. Dobra, okej. Dobra, zostaw walkę buntowników.
I know you're here, old friend.
Dobra, okej. Czyli ja cały czas, po prostu bym się cały czas nawalał, a cały czas by było ich więcej, nie? Dobra, gdzie jesteś, panie Escuella? Jesteś tutaj? Chyba ciebie tutaj nie ma. Dobra, idę jeszcze wyżej. Czyli muszę po prostu ogarnąć te wszystkie wieże. Okej, sprawdź, czy Escuela znajduje... Aha, dobra, teraz dopiero mi to pokazali. Naprawdę. Okej, czyli go tutaj nie ma. Dobra, czyli tutaj go nie ma. To jest sprawdzone. Zejdź. No idź szybciej, John. Dobra, amunicja do strzelby, jak miło. Dobra, ta misja będzie naprawdę długa. Najwyżej po prostu zrobię. No dobra, złaź. Dobra, tutaj mamy kolejną wieżyczkę, ale ona jest chyba niżej. Tak, ona będzie niżej. O ty!
This is getting tense.
Tego gościa się tutaj nie spodziewałem, ewidentnie. Chyba tutaj to będzie ta wieża. No właśnie!
Javier, I just want to talk.
W koszarach, tak? Okej, chyba mamy go.
Hello, old friend.
Dzień dobry.
It's been a long time.
Hello, brother. It's good to see you. I heard you was coming. You took your time, no? Come on, you're not gonna shoot your own brother, are you? We was family.
Byliśmy, dokładnie.
Yeah, we were. Then you and Dutch went crazy and family didn't mean so much.
So now you do the government's work.
And what do you do? You just work for a different government.
<laughs> Come on, brother. I think we should go our separate ways, huh?
What you and Dutch did was wrong. And the way you left me was wrong.
No, I ain't the judge, but as it turns out, it's you or me. The way I see it, might as well be you.
We thought you was dead, brother. I promise. I'm telling the truth. Besides, I can give you Bill. In Dutch is in Colombia. I can take you straight to him. Hmm?
You left me to die
No jakoś ci nie wierzę.
Whoa.
to save your own skin, and now you expect me to care about you?
Whoa, whoa, you got it all wrong, brother. I've always loved you. Now.
O ty, będziemy go musieli gonić, naprawdę? No dobra, no wiedziałem, że nie będzie tak prosto.
Go back to your farm, John!
Spętaj lub zabij Escuellę. No! No wyłaź mi tu, John! Jezus Maria, ta gra. To jest najgorsza gra ever, no. Ała! No leć, John! Dobra, mamy konia tutaj pod sobą. Dobra, od razu biorę konia i nie będę robił tego tutaj błędu, że po prostu na pieszo, bo on i tak ucieka, kurde, koniem!
Let's go.
Za daleko jestem.
Did you think I wouldn't come for you?
Za daleko jestem.
You never were any good at this, John.
Dobra, dawaj, koniku, lecisz, baby!
Don't make me kill you, Javier! This has to end now! Come!
Chyba nie dogonię go, to jest chyba oskryptowane.
You were always weak, John! Mierda!
O, a!
You won't get me alive, John!
Give it up, Javier.
Chyba go mam.
I just want Williamson, Javier!
O, spętaj, było. O, dobra, mam go.
I'm taking you in, my brother. I'll let the others judge it.
Nie, no nie będę go zabijał.
Where's Bill?
Dobra, jest.
I don't know.
Where's Bill, you son of a bitch? You think I won't kill you, brother?
Przenieść ofiarę. Dobra.
He ain't here, brother.
Zabiłem jego konia nawet.
With Allende.
You enjoying yourself down there?
Umieść ofiarę na koniu. Dobra, lecimy.
It's a little late for revenge, John.
I ain't here to kill you, Javier. This is just business.
Biedny konik. No trudno, no koń musiał zginąć, no.
Go.
Nie wiem, czy dostanę więcej reputacji za to, że po prostu go nie zabiłem.
Come on, amigo. Abigail wouldn't want this.
Abigail would have killed you already. She always thought you was a creep. Yeah.
We was family, brother.
Dobra, lecimy. No trochę pojechał, no.
You and me.
Like Cain and Abel, I guess.
Nie powiem, że nie.
Leaving each other for dead.
Dobra, lecimy. Oddać go w ręce sprawiedliwości w takim razie.
Don't understand what happened. It wasn't like you thought it was.
Taką drogę wybrałem.
Whatever you say, old friend.
Nie wiem, czy dobrze. Dla mnie sobie pogadają. Dobra, jestem już u celu.
It was Bill, not me.
Yeah, and he's next. Whoa.
Put it in the cell for now, John.
Przenieść Escuellę do więziennej celi.
Slow up.
Peones.
Przenieść ofiarę na kwadrat. Dobra, okej. Lecimy w takim razie.
You and Bill are back together. Two crazy men sharing a bed.
Tutaj.
Go to hell, you pathetic fool.
Traidor. Ya veremos cómo tratamos a traidores.
Dobra, cicho tam. Dobra, okej, mamy go.
Oh,
Mamy typiarza.
you sure about what you're doing, brother? You sold me out. Didn't that life we had mean nothing to you? Oh, you puto. Oh, one day, one day, I promise you, you're gonna regret this.
One day's about all you got left.
Oh, I hope you and your wife and children rot in hell.
No i pozamiatane.
You know that life we lived is over. And when we was living it, it didn't mean nothing anyway. It was just an excuse, and we all knew.
What I knew is that you was always a puto. And you're still a puto.
Marston, come with me. The army sent reinforcements. Come.
O, czyli to jeszcze nie koniec.
Yeah, go with your puto. <laughs>
Koniecznie dajcie mi znać, co to znaczy puto po hiszpańsku.
The army is coming!
Sígueme.
Get up there and man that cannon!
Teraz chyba użyjemy tej armaty dokładnie tak. Wow, tego jeszcze nie było, no. Już teraz wiem, dlaczego ludzie po prostu tak lubią tą grę. Zarówno dwójkę, jak i jedynka też jest naprawdę niezła. Naprawdę miło mi się i fajnie, przyjemnie gra. O, mamy tutaj jeszcze cały czas to samo. A to jest tylko amunicja. Daj mi to! Ty, typie! Aha, mam iść tam? Naprawdę?
They're here! I need you at the cannon!
Ale to tutaj miałem iść tam? Naprawdę? Miałem iść tam?
Nadie va a entrar.
Ała! Dobra, tutaj mam iść. Dobra, spoko, okej. Dobra, wbijaj, John. Kurde, ta misja jest naprawdę, no, dowalona. Użyj armaty, dobra, dawaj.
Okay then! Hijos de puta!
Wow, jak dupło.
We have to use the firearm. There are too many of them.
Dobra, dawaj tą armatę. Tutaj mamy kolejnych. Dobra, <laughs> hehe. Zlikwiduj pozostałych żołnierzy, zostaw armatę. Dobra, okej, spoko. No, podoba mi się, podoba. No, nie sądziłem, że będzie aż tak po prostu epicko tutaj.
Dobra, wbijaj tu, kurde, w samą tą. Dobra, dawaj to. Do widzenia. Haha! Wyciągnie Escuellę? A czemu wsadziłem go i muszę teraz wyciągnąć? No bez sensu, no. To chciałem, żeby przeżył to, czy co? Nie rozumiem. Dzień dobry, panie kolego. Kurka wodna, nie spodziewałem się, że ta misja będzie aż tak bardzo rozbudowana.
Two old friends reunited. It is a beautiful thing.
Ale fajna, ciekawa, intrygująca. To z tym pociągiem też. No najwyżej po prostu zrobię dwa odcinki w jednym, bez przywitania, nie?
Mr. Marston, fancy seeing you down here. I must say it's a pleasant surprise to see you.
You've done well, Mr. Marston. Now, Javier here gets to see how far the hand of justice can reach. Come on, you. Get in the damn automobile.
Can we assume one of my commitments is cleared?
Unfortunately, nothing is clear, John, until your obligations are met. We need you to find Williamson, then head to Blackwater as quick as you can. We have reason to believe that Dutch van der Linde is in the area.
Spotkamy samego Dutcha? Naprawdę?
Oh, your wife sends her regards.
O, pamięta o nas. Jak miło. Dobra, okej. Misja naprawdę. Synowie Meksyku, nawet trofeum 300 sławy, jak miło, honor plus 125. No dobra, okej, spoko. Mamy jeszcze jakieś misje poboczne tutaj. Nie, nie to, nie ta ikonka. Mapa. Nie wiem, ile jest misji dla Reyesa, ale no ciekawa ta misja była. Mamy jeszcze jedną tutaj główną misję, także mamy no sporo już czasu tutaj. No zrobimy dwa odcinki w jednym, najwyżej będzie bez przywitania. Mamy jeszcze chwilę czasu, także zaznaczyłem go, czy nie zaznaczyłem? Już teraz nie wiem. Nie, nie zaznaczyłem go. Teraz zaznaczyłem, dobra. Okej, mogę rozbić tutaj obóz, czy nie mogę rozbić obóz? Mogę, oczywiście. Oczywiście, że tak. Dobra, zobaczymy jeszcze, obczajmy wstęp do tej następnej misji i będziemy kończyć. Podróżuj do celu, do wyznacznik trasy, lecimy, let's go.
Not so fast, partner.
Escalero. Dobra, mamy znacznik, dobrze, okej. Popatrzmy, co to jest za misja. Umówiony czas. Może to będzie w miarę szybka misja, także zaraz zobaczymy.
Dale, dale, chingate la chica. Espérate,
Nie wiem, o czym oni rozmawiają, nie wiem, o czym oni do mnie mówią. No ta gra, nie? I wszystko. Viva la revolución!
No, no, para atrás, para atrás. Usted para atrás.
Ja się w ogóle nie przejmuję, ten normalnie idzie przed siebie.
Otra vez!
O nie! Co się teraz stało tutaj?
Welcome to Mexico.
Reyes, co ci oni zrobili?
My brothers and I are just discussing the future of our country.
Dlaczego?
Ah!
Okay, let this man go.
And who are you, gringo?
I'm no one. But unless you want this town to tear you and your boys to shreds, I suggest you let him go.
And you think you could tell me what to do, friend?
Oh, you should listen to him, friend.
<laughs> I ten wąs.
Look at that. You want to risk it?
The American is a drunk. If I were you, I would pull that trigger.
A zabójcza precyzja?
Put that gun down, Americano.
Ya, ya, mátalo.
Trzech na raz?
¡Dejen mi hombre!
Ojeju! Oje! Zabili ją! O Boże święty, dlaczego? O kurka wodna.
Santa Maria.
Co się porobiło? Tego się nie spodziewałem.
So you want to settle this now, friend? Or you want me to shoot you in the head right now for that poor girl?
Okay, but we fight like men, not like dogs.
Raul Zubieta. Jak to się kurka wodna robiło? L2? Chyba L2. I później zabójcza precyzja i muszę mu strzelić w pysk. Za przeproszeniem. Dobra. Mamy klimacik westernowy. No chodź tutaj, kolego. Dobra, do widzenia, panie kolego. To nie było zbyt trudne.
Thanks, my brother. Now the people are finally ready. Today we overthrow the coronel.
Uwolnię go.
Senor, there are prisoners in jail who will fight on our side. Can you save them?
No dobra, spoko.
Leave the speeches to me, John. You release the prisoner.
Ograb ciało od razu. <laughs> Trochę hajsu się przyda. Dobra, ograb ciało.
Juntos podemos devolver el poder al pueblo.
No czemu nie? Ale Luisę, naprawdę, czemu to zrobili?
Esta es mierda trabaja.
Dobra, ale jak się do więzienia? Tędy mogę przejść?
La libertad y la prosperidad están a nuestro alcance.
Chyba mogę przejść tędy? No John! Nie, tędy nie mogę przejść. Dobra, to pójdę tędy sobie.
Marchamos sobre la mansión de Allende.
Dobra, okej. Gdzie jest to więzienie? Tutaj chyba, nie? Tak.
¡Intruso! ¡Viene liberado!
Piensas esconderte, pendejo. No saldrás con la tuya.
Ała! Jeszcze... A ty tutaj jesteś. Dobra, okej. Jezus Maria, ja myślałem, że zginę, naprawdę, nie?
What can I say, partner?
To była snajperka, no ja nie wytrzymam, no ta gra, nie?
Libéranos, amigo.
Dobra.
Somos leales a Abraham Reyes.
Uwolnić mam ich, tak? Przestrzel zamki, okej, dobra, bardzo chętnie, dobra, cyk.
Idiota. Gracias, señor. Eres un amigo de México.
Muchas gracias.
Cyk. Gdzie tu jest zamek? Tu.
Muchas gracias.
Dobra, dołącz do Reyesa, okej, spoko. Oj, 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 się porobiło.
¡Quiero ver sangre, compadres! ¡Abran paso, cabrones! ¡Ya no sufrimos!
O Jezus Maria.
A morir en la calle como perros. I don't care how many of you there are.
¡Órale, compadre! ¡Vamos, mis hermanos! ¡Tomamos la mansión de Allende!
Dobra, chodźcie tutaj, panowie. No chowaj się!
Screw you boys steal them uniforms off!
Dobra, na spokojnie. Jezus, ale atakują, Boże święty, no. Ale czemu ja zza covera nie mogę? Teraz chyba mogę, o. No chodź tu! Dobra, dostał. Dobra, może zza covera po prostu będę ich eliminował. Po prostu, ale tego nie mogę tutaj dorwać, nie? Ewidentnie, no. Ja nie wytrzymam z tą grą.
Madre mía!
Ała! Gdzie ty jesteś? Tu!
Come on, help us, amigo.
Dobra, okej.
Another honest day's work.
Okej, dobra, udało się. Boże święty. Jaka ta misja była złożona, no. Robi się <laughs> coraz trudniej, no. Dobra, ja mógłbym ten...
Go for the machine gun, John!
Karabinem maszynowym. Dobra, dawaj mi karczownicę.
We will blast through the door with gunpowder barrels.
Kartaczownicę, dobra, Ola.
We will set up the barrels.
Wait for my signal.
Dobra, ale gdzie mam ten? Tutaj? Dobra, to do beczki. Nie strzelaj w beczkę z prokiem, dopóki ludzie Reyesa się nie oddalą. No dobra, okej.
Ahora, hermano, shoot the barrels.
Okej, bardzo chętnie, dobra. Okej, i cyk! Pora na zabawę.
¡Matan a los hijos de puta!
Dobra, do widzenia. Widzicie tutaj jak kaczki?
They are retreating!
Hehehe. Normalnie.
¡Adelante! ¡A la mansión!
Dobra, zostawiam to po prostu. Biorę kolejną tą.
The army? You have to be joking.
Gloria, fama y mujeres! ¡Órale!
Jezus Maria.
Damn, now what?
Dobra, nie żyjesz. Jeszcze tu jeden jest, nie? Się schował. Jeszcze żyjesz? Jeszcze? No. Dobra, do widzenia, kolego. O Jezus Maria. Co tu się dzisiaj dzieje w tej grze?
¡Traigan hachas! ¡Echen la puerta abajo!
Przygotować się, czy co? Będziemy strzelać?
¡Oh, compadres! ¡Aquí vienen más! ¡Están subiendo la cuesta!
Tu jest Reyes.
Defend the gate, John! Nobody gets through!
Dobra, broń bramy, tak? Dobra, okej, bardzo chętnie. Możesz za pomocą kartaczownicy. Ale chyba wolę po prostu bronić normalnie tym czymś, nie? Dobra, tutaj mamy snajperę, tutaj mamy... Nie, to nie jest snajpera. Nie, to jest snajpera. Dobra, no to będzie w miarę spoko. Dobra, cyk.
Mira, they are retreating!
No oczywiście, że się wycofują, ale jeszcze tam ktoś jest. Dobra, dołącz do Reyesa. Okej, bardzo chętnie. Dobra, ci tam młotami, sierpami.
Come on, we can still get to my stagecoach. Go then. I'll cover you.
It's Allende and Williamson. Come on, John.
Schwytaj Williamsona, o. Okej.
¡Vámonos! ¡Date prisa, cabrón!
To the horses, compadre. We cannot let them get away.
It's time to stop running, Bill. I chose a bad spot here.
Dobra, jak ja mam się stąd wydostać? To tak? Mam się wydostać. Ała! No John, wstawaj!
Yo soy John Marston!
No szybciej przeładowywuj!
Come on.
Otrzymaj wóz Williamsona, dobra, okej, bardzo chętnie. Dawaj mi lasso. Lecisz, baby. Dobra. No dzieje się w tej grze, no nie sądziłem, że te ostatnie misje będą już właśnie takie, że będę musiał schwytać tych moich kolegów, nie? Których tutaj ścigam. Dobra, są tutaj.
I'll hunt you to hell and back! Didn't have to be this way, Bill! You're too dumb to see how...
You're a coward, Marston! Government dog!
Dobra, mam go. Okej.
What the hell are you doing?
Mam go, jest i on.
You pendejo! Now shut up, you dumb ape, and get out of the wagon! Apúrate! I'm coming out! Don't shoot!
Aha, on był w środku, ja myślałem, że on kieruje.
Here! Williamson, just let me in there.
Jest i on.
I will leave the country, I promise.
Dobra, co teraz? Panie Bill, wykończ Williamsona.
You always was weak-minded.
You're the one who let Dutch drive you insane!
Dutch wanted you dead. We all did.
Well, I'm going after him next. I'll outlive him.
Dobra, do widzenia, panowie.
Allende is dead! Mexico is mine!
Załatwione. Dwie pieczenie na jednym ogniu. I Williamson i Escuella.
My people are free, and it is all thanks to you, John.
And to the people who laid down their lives. People like Luisa.
Oh, yes.
No właśnie, no. To mnie zaskoczyło.
She was very brave, and she will be missed. Who was she again?
Your peasant girl wife to be?
<laughs> Kim ona była? Nie, ja nie wytrzymam z tym chłopem.
Yes, of course, she will have a day named after her. Laura's Day!
Luisa.
What? Oh, yes, I knew Laura as well. Magnificent girl. Like riding a pompous bull it was her name. I never saw anything like it.
<laughs> O Boże, nie, Reyes, ty jesteś kurde naprawdę chłop.
Anyway, enough about sport.
<laughs> Co za kurde bezrołek.
Let's get back to politics.
I trust you will join us in riding on the Capitol.
I'd love to, but with Williamson dead, my jailers need me back in Blackwater.
¿Qué hacen? Levántense. Well, I must say, I'll miss you, John Marston.
I doubt you'll even remember me, Abraham, but it's been an experience. Good luck with the revolution. If you win power, remember why you wanted it.
Well, travel safely, amigo. Vámonos.
Powiem szczerze, że ta misja u Reyesa to naprawdę dość pięknych słówek zdobyto trofeum. O Boże święty. Dobrze, moi drodzy, odcinek wyjdzie mega hiper turbo długi. Podzielę go sobie na dwie części, także ten drugi będzie bez wstępu. Mam nadzieję, że misje schwytania moich tutaj celów wam się <laughs> podobały i ten mój gameplay, no, zrobiło się bardzo, bardzo intrygujące i bardzo ciekawie. Zobaczymy, co będzie później, bo w zasadzie, no, mógłbym zakończyć na tym, ale wiem, że fabuła się rozkręca jeszcze cały czas, także no, dawno tak nie strzelałem i dawno nie grałem w ogóle w Red Dead Redemption, ale powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem. Jeżeli wam się również podobały te odcinki, zostawcie lajka, napiszcie komentarz. Ja już będę uciekał. <laughs> Trzymajcie się, moi drodzy. Dziane.